Stanęliśmy sobie na parkingu nad wodą i to zastaliśmy. Jakiś ćwok zgubił nawet krew. W środku też. Na szczęście okazał się takim idiotą, albo okazali, że nie skumali, żeby pokonać zabezpieczenia drzwi i chyba uciekli w popłochu. Na pewno ukradli nam wszystkie dokumenty od auta. Innych zniszczeń nie widzę. Na razie. Policja jedzie, zobaczymy. Policja odjechała. Zaczynamy sprzątać i to zabezpieczać jakoś. Noc przed nami. Zobaczymy, gdzie staniemy. A jutro trzeba się zastanowić, gdzie to naprawiać. A tymczasem tyle. Złodzieje byli na tyle głupi, że nie zauważyli kamer, ale to jeszcze nic, nie zauważyli kamery z przodu. <laughs> Nie zauważyli kamery z przodu i mamy ich na nagraniach. Mało tego, byli tak głupi, że jak już wybili tą szybę i nie mogli otworzyć drzwi ani tu, to za drugim razem zaczął otwierać ten zamek. Idiota. Ale żeby ten zamek otworzyć, no to może nie będę mówił, trzeba wiedzieć, jak otworzyć, jeżeli w ogóle, bo jak jest zamknięty na klucz, to się nie otworzy. Ale on nie był zamknięty na klucz, a idiota i tak go nie otworzył. Więc dzięki tym zamkom, które zdecydowanie, zdecydowanie można polecić, nie weszli nam do środka i nie buszowali jak chcieli. Wziął to, co sięgnął. Straty jakieś są. Poległ jakiś telefon, który był tam schowany. Dokumenty wyrzucone, jak się okazało, policja znalazła. Niestety w skrytce miałem portfel, czyli moje wszystkie dokumenty, po prostu go tam wrzuciłem. Kasy było niedużo, no ale wszystkie, wiadomo, dokumenty do wyrabiania na nowo, karty, Z banków i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest zastrzeżone. Ogólnie już w tym momencie nic tam się raczej nie wydarzy. Natomiast problemu troszkę narobili. No i zobaczcie. Folia się przydała. Może to nie jest rzecz w ten sposób zamontowana, że nie da się wejść. Ale po pierwsze, no też istotne, te kawałki nie zasyfiły nam całego kampera po horyzont. Nie będzie rok sprzątania. Ale co ważniejsze, ten idiota wziął tłuczek do szyby, stuknął ją, no i się zdziwił, bo szyba dalej wisi, nie wypadła, tak? Nie wszyscy się może orientują, jak to wygląda, ale boczne szyby, jak się stuknie czymkolwiek, to ona się wysypuje. Ta wisiała na folii, no i zaczął się debil przepychać przez to. Kilkukrotnie zresztą, co <laughs> mamy na filmie. Idiota pociął się cały, zalany w krwi. <laughs> Za kolejnym razem przyniósł ręcznik, przepychał się z ręcznikiem. <laughs> Co jeszcze jest najfajniejsze, ten debil w ręku <laughs> miał rękawiczki. Może nie wiedział, że je się zakłada. No, <laughs> na ogół rękawiczki się zakłada na ręce, a on trzymał zwinięte w ręku. No i zostawiał wszędzie te swoje odciski DNA, bo zbierali. Zakrwawił się, zalał tutaj. Niekoniecznie wszędzie teraz będzie to widać, żeby pokazać, ale zalał się krwią, tutaj jego skóra nawet wisi, bo wydarł sobie tą skórę, tutaj pościerali tą jego krew. <laughs> Na zewnątrz tak samo, tutaj było wszystko, ach Jezus, telefon, lampa i pokazywanie. Tutaj było wszystko we krwi. I oni to też pozbierali. Wszędzie tam na filmie było widać dokładnie, gdzie on tam dotykał, co łapał, to dzięki temu oni od razu pozbierali te odciski. Nasze dokumenty wyrzucili na miejscu, które stąd wyjęli, więc też z odciskami. Nikt tego nie dotykał, tylko najpierw były pozdejmowane. No i mają wszystko, no <laughs> mają tam ich odciski, mają to DNA tam dla siebie. To pewnie chłopaków nie pierwsza akcja i nie ostatnia. Także będą tam fajnie namierzeni. Mają auto, którym byli, no i pana z każdej strony w akcji. A w ogóle tak się idiota w szok chyba wbił tym, co robił, albo że nie może drzwi otworzyć, że tutaj, słuchajcie, tu dobrze widać, o, może i dobrze, tutaj na półce leżała kamerka Osmo Pocket. Normalnie tutaj tam sobie.
I no debil nie wziął tego, no, albo nie zamierzał. Ja już nie będę mówił o naszym tablecie, który jak ktoś się rzuca już na takie rzeczy, no to wiadomo, że to jest dość cenna rzecz dla niego. Tablet nówka sztuka, na dwóch magnesach się trzyma, wystarczyłoby, żeby wziął. Może myślał, że to radio i będzie musiał rwać. <laughs> Bo nówka sztuka 4000 w złotówkach kosztowała, a skoro się rzucał na telefon i tak dalej, to pierwsza rzecz, którą też powinien wziąć, ale chłopina się wykrwawiał, może pojechał do szpitala, żeby się ratować, nie wiem. <laughs> Sprzątamy i kleimy szybę. Trzeba iść spać, bo już późno. Następnego dnia podjechaliśmy zorientować się, jaki będzie koszt wymiany tej szyby. Okazało się, że to w granicach 400 franków. Wybraliśmy taką opcję, żeby w ogóle tego nie zgłaszać do ubezpieczycieli, bo mi nawet się nie chciało do nich dzwonić i użerać, czy nie użerać, bez znaczenia. Kupiliśmy szybę. Szyba kosztowała w firmie 140 franków, do tego klej trzeba doliczyć 20, 160 franków, no i wymiana. Wymieniłem tą szybę w dosłownie 20 minut. No może trochę więcej, dłużej schodzi z wycięciem starej, żeby tam nie uszkodzić lakieru. Nakładacie klej, odtłuszczacie, nakładacie klej, przyklejacie szybę. Nic skomplikowanego, tym bardziej, że tam są jakieś takie ala znaczniki czy kółeczki dwa, które się wpasowywało, więc nawet nie trzeba patrzeć, czy ona jest równo, krzywo. Szyba wymieniona. Strata niewielka. Kolejna rzecz, co do samego alarmu. Nasz alarm działa na tej zasadzie, że jak się otworzy drzwi, to będzie wył. No i to jest duży błąd. Alarm musi być taki, który będzie działał w momencie już wybicia szyby na wstrząs najlepiej, albo po prostu na ruch. I to nie tylko w kabinie, bo tak samo wam mogą wyrwać jednym ruchem Szybę z tyłu z części mieszkalnej i tak samo będą próbowali tam włazić, więc ta strefa, gdzie ten alarm to widzi, powinna być w całym kamperze, w całej przestrzeni. I najważniejsza rzecz, alarm taki, tak jak mówię, żeby działał na ruch, na dźwięk wybijanego szkła i tak dalej, żeby zanim wejdą do środka już wył. I kolejna rzecz, potężnie wył, nie pierwszy z brzegu alarm, który standardowo ma tam jakąś śmieszną syrenę, która ma 100 decybeli. Może się wydawać komuś, że te 100 decybeli to jest coś. Natomiast w niektórych miejscach tego w ogóle nie słychać. Jest jakieś tam wycie, że nikt nie zwróci uwagi. Tutaj w poprzednim filmie kolega Camperos pisał właśnie o tym, że u siebie coś takiego montuje, 3 mocne syreny i to jest fajne rozwiązanie, kupić takie syreny, żeby one naprawdę wyły, jak taki pajac dojdzie, zacznie wam się włamywać, niszczyć, ktoś się uruchomi, to będzie taki dźwięk, że go od razu sparaliżuje, on będzie wiedział, że wiedzą wszyscy, biegną właściciele, albo ktokolwiek z boku się zainteresuje. Także podstawową rzeczą jest alarm taki, który będzie od razu wył. A kolejna rzecz, bo możecie zostawić auto w takim miejscu, gdzie nie będzie miał kto zwrócić uwagi na to za bardzo i pomimo tego alarmu będą mieli jakiś czas, no to są te zabezpieczenia w pierwszej kolejności drzwi, tego typu zamki jak my mamy, gdzie w momencie, kiedy to się zamknie, nie ma jak tego otworzyć, by trzeba było łomem rwać. Więc jak to sobie powybijają, to mogą wchodzić przez okno. Ale w przypadku okien z kolei można montować przeróżne folie. W naszym przypadku była dość podstawowa ta folia i jeszcze ja uważam, że jak następną zamontuję sam, to będzie zamontowana w ten sposób, że nie da się bez siekiery wejść. I tak zrobię i myślę takie te 8, nie wiem czy 12 by się udało, pewnie nie, bo to jest bardziej do szyb płaskich, ale te 8 mil folię jakby zamontować w odpowiedni sposób, to mógłby być problem, żeby wejść, więc zanim to rozbiją, to ten alarm będzie wył i może sobie dadzą spokój, tak? Kolejna rzecz, no typów złapali. To akurat fajne. Policja się wow wykazała, dostali samochód, rejestrację, typa nagranego, wszystko. Udało im się złapać. Dorwali ich chyba na przejściu granicznym, chcieli chyba kontynuować zbieranie fantów i dorwali ich na przejściu, z tego co wiem, granicznym, jak do Niemiec się przedostawali.
Niestety udało się, niestety, stety, udało się odzyskać telefon. No, telefon też tam ma jakąś wartość. Udało się odzyskać, musieliśmy tam pojechać do celników i go mieli. Odzyskaliśmy dokumenty auta, bo wyrzucili, jak się okazało, pod auto, więc były na miejscu. Nie udało się moich dokumentów odzyskać, czyli tam całego portfela, w środku jakieś tam była równowartość, nie wiem, tam 400 euro. Plus no ta wybita szyba, większych strat nie było, a mogły być o wiele większe, także zdecydowanie, zdecydowanie trzeba zainwestować w alarmy i te zabezpieczenia. Tak, także złapali ich, z tego co wiemy już, najpierw byli aresztowani, a teraz chyba siedzą już mocniej, ale na razie tam nie mówią jeszcze wszystkiego na ten temat. Panowie policjanci. No i co? No i chyba tyle. Oby nikogo z Was coś takiego nie spotkało, ale trzeba się z tym liczyć, więc zabezpieczajcie maksymalnie, róbcie tam co się da. Fajnie też mieć jakieś te alarmy widoczne, żeby... Bo po co wam mają wybijać szybę? Może niech będzie widać jakieś czujniki ruchu albo znaczek dodatkowy, że jest alarm i może sobie odpuszczą. A teraz zerknijcie sami, jak wyglądała ta komiczna próba okradzenia nas w wykonaniu Włochów, bo z tego co wiemy, to Włosi byli włoskim autem, więc zobaczcie, jak wyglądała włoska robota.